Witam serdecznie w szóstym odcinku podcastu TravelCast i jest już to chyba ostatni odcinek z Egiptu, ponieważ jakby wracamy. Tym razem kierujemy się na północ. Yy, cały czas jechaliśmy na południe w kierunku zwrotnika Raka, więc teraz jest pożegnanie ze zwrotnikiem Raka i wyprawa z powrotem do, do Kairu na północy Egiptu. W poprzednim odcinku zwiedzaliśmy Abu Simbel i Wielką Tamę Asuańską, do tego jeszcze świątynię File, świątynię Afrodyty na wyspie File i niedokończony obelisk, a także leczyliśmy się różnymi medykamentami i tymi podobnymi rzeczami. W tym miejscu także chciałem podziękować Robertowi za typ tygodnia. Bardzo, bardzo mnie to ucieszyło i chciałem tutaj jeszcze tylko zdementować pewną rzecz. Nie leczyłem gardła tabletkami na sraczkę. A zatem, jak już wstaliśmy na następny dzień w hotelu Norhan w Asuanie, poszliśmy na stację kolejową, ale wcześniej zjedliśmy śniadanie. Przecież to logiczne. Śniadanie dostaliśmy o połowę mniejsze niż to, to ostatnie, co było o trzeciej w nocy, więc musieliśmy się upomnieć o jeszcze jeden rogalik w związku z tym i tym razem udało nam się też wyrwać herbatę. No, byli bardzo niepocieszeni, ale no trudno. O jedenastej trzydzieści opuściliśmy hotel, zabraliśmy wszystko. No a te Araby się tak wolno ruszają. Zaczynały powoli się wszystkie te negatywne emocje, mimo że bardzo lubię ten naród, tą nację, się we mnie gromadzić. I zaczęło mnie nawet denerwować to, że nie podnoszą nóg jak idą, tylko po prostu szurają, tak jest. Sz, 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 sz. No. Są tak leniwi, że nawet nie chce im się podnieść nogi. Yy... Ruszyliśmy na dworzec, gdzie zakupiliśmy bilety. Bilety kosztowały tyle samo, co w tamtą stronę. Jak się okazuje, w ogóle kupuje się na całą trasę bilet, bo kosztował sto sześćdziesiąt pięć funtów od osoby. Za te no, prawie tysiąc kilometrów trzeba przejechać. Ale w związku z tym, że pociąg był dopiero o dziewiętnastej trzydzieści, no to musieliśmy coś zrobić z, z czasem, a innym pociągiem nie dało się jechać, więc udaliśmy się do parku, tak żeby nie mieć kontaktu z żadnymi naciągaczami. No i praktycznie cały dzień przesiedzieliśmy na ławce w parku pod drzewkiem i obserwowaliśmy tubylców.
Muszę powiedzieć, że mają fajny sposób na nawadnianie trawy w parku. Jest taki pomagier, pomagier szlaufa wodnego, który przychodzi raz na jakiś czas i po prostu odkręca wodę i ciągnie ten szlauf ze sobą, z którego już leci woda jak, no jak z wiadra praktycznie, takie, taki wąż prawie że pożarniczy, taki, tak, o takiej dużej średnicy. I idzie, idzie, idzie i nagle puf, zostawia na środku trawy i znika. I za jakąś godzinę przychodzi, jak już jest taka potężna kałuża na tej trawie, że cała jest zalana, to idzie na przykład na drugą stronę chodnika, bo jest kilka ścieżek przez, przez park przechodzących i tam y, znowu się przez kilka godzin y, woda leci, na przykład przez dwie, bo mu się, o, bo zapomniało mu się, bo albo się zdrzemnął gdzieś obok na trawie. I to jest cała jego praca, naprawdę męcząca. Cały dzień trzeba spać i kontrolować, żeby za bardzo nie nawodnić wody. Dodatkowo w tym czasie yy, podchodzą ludzie normalnie i biorą ten szlauf i po prostu piją tą wodę. Chociaż wydawało mi się, że ona jest prosto z Nilu, ale okazuje się, że chyba troszeczkę uzdatniona jest. Więc może nie jest to taka typowa nilówka, tylko coś, coś lepszego. I tak o trzynastej zaczynają ludzie się schodzić do tego parku na porę obiadową. Ta pora obiadowa to jest najczęściej chleb pita wypieczony, który od, od rana jest pieczony i do tego jest trochę kurczaka smażonego, yy, wsad do falafla, bo falafla też się robi w tej picie, yy, i temu podobne rzeczy. My mieliśmy swój jakiś tam prowiant, jakiś tam chlebek kupiliśmy. Nie, nie, nie mieliśmy, chcieliśmy kupić chlebek. No i przyszła taka pani, byliśmy pewni, że ona przyszła na handel sobie do tego parku. Przyniosła takie dwie potężne siaty z pięćdziesiąt sztuk lekko tej pity i rozłożyła gazety i po prostu rzuciła to. No i ja <clears throat> dałem Patrycji pięćdziesiąt piastrów, czyli pół funta. Mówię, weź tam skocz, zakup dwa, dwa chlebki, to będziemy mieć co jeść. No i y, Patrycja poszła do tej pani. No i mówi, że pokazuje, że to starsza pani, nic, nic w chrześcijańskim języku nie dało się z nią porozmawiać. Pokazuje, że chce dwa, pokazuje na chlebki i daje jej pięćdziesiąt piastrów. A babcia dała jej pięć chlebków i jeszcze jej pieniądze oddała. No więc bardzo miły akcent. Jest to jedyny chyba miły akcent, jaki mnie spotkał, w sumie to nie mnie, a nas, w Egipcie ze strony no, Arabów, tak to trzeba powiedzieć. Naprawdę byliśmy dosyć pozytywnie zaskoczeni.
No i pałaszujemy ten suchy chleb z niczym. Chleb jest cieplutki, więc się go smacznie zjada. No ale za chwilę do tych chlebów przyszła jeszcze jedna pani i jeszcze jedna i okazało się, że to nie jest handel, tylko ona upiekła i czekała na resztę rodziny. A przy okazji te chleby odparowywały, bo były bardzo gorące i odparowywały na zewnątrz. No i dodatkowo dostaliśmy jeszcze właśnie wsad do falafla, do tego chlebka i kawałek kurczaka. No bardzo miło. Jeszcze nas potem chcieli dać trochę drugą dokładkę, ale my już nie chcieliśmy, bo byliśmy syci, a my odwdzięczyliśmy się im za to cukierkami, które zakupiliśmy kokosowymi u jednego z handlarzy na bazarze. No jak już pojedliśmy, to stwierdziłem, że trzeba by się czegoś napić, bo samą wodę nie będziemy pić. I obok była restauracja w tym parku. Taka kawiarnia, cholera wie co to było. Kawiarnia. Nie było tam za dużo ludzi, ale zasadniczo wszyscy pili herbatę. No więc poszedłem. No i mówię, że... W ogóle przytoczę całą rozmowę, bo to, to ten cały dialog jest naprawdę tak pasjonujący, że to ch- chyba no... Ach, pięknie. Podchodzę do y, tego baru i mówię tak. Herbatę poproszę. Na to pan Arab mówi, usiądź sobie. A ja mówię, nie, nie, ja chcę tutaj y, w plastikowym kubeczku herbatę, bo ja sobie tam siądę na ławce, bo tam y, czeka na mnie kobita. A on, okej, okej. No i macha na chłopaka, takiego jakiegoś pomagiera, żeby zaczął robić tą herbatę. No i chłopak mi się pyta, jaką, i w ogóle y, chciał mi herbatę Lipton zrobić w saszetce, a ja mówię, że nie, ja chcę sypaną. No to skubaniec chciał otworzyć tą saszetkę i wsypać mi to z saszetki. A mówię, że chcę taką, jak wy pijecie. No i wtedy wyciągnął spod lady i taką mi sypnął. No to y, y, się pytam ile. A pan Arab mówi dziesięć. A ja mówię, że poproszę normalną cenę. Taką jak dla tubylców. A pan mówi, no dobra, siedem. A ja mówię, dobrze, dodam jeden. A on mówi, a, no dobra, niech będzie pięć. No więc sięgam rękę do kieszeni, a miałem tam tylko jednego funta, specjalnie tylko z jednym poszedłem. I mówię, że mam tylko jednego i mu pokazuję. No a pan Arab już się ucieszył i myślał, że dostaje pięć. Patrzę, a tu jeden. Mówię, nie, tylko mam jednego. A on, nie, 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 pięć. No to trudno, nie biorę herbaty, do widzenia. Odwróciłem się na pięcie i idę. A on, czekaj, czekaj, czekaj. Jeden funt to bardzo dobra cena. No i w ten sposób dostałem herbatę za jednego funta. I tak uważam, że przepłaciłem jeszcze sto procent, bo miejscowi pewnie kupują za pięćdziesiąt piastrów.
I dostałem w, w kubeczku plastikowym, mocno posłodzoną, taką jak oni lubią, jeszcze z liści, liśćmi mięty, że wytargałem jeszcze liście mięty do tego wszystkiego. I tak właśnie się rozmawia z tymi Arabami. Arabusami. Ach. Dlaczego zawsze muszą każdą cenę zawyżyć przynajmniej dziesięć razy? No to jest, to jest bardzo przykre. I jeszcze te biedni, ci biedni turyści z Niemiec, yy, z Anglii, ze Stanów Zjednoczonych. Pozdrowienia dla Górala. Przepłacają tyle i w ogóle albo się targują na przykład, to jak tutaj była tak, że ja daję, on daje dziesięć, ja mówię, że nie, to on daje siedem. No to co to za targowanie się? No to w ogóle jest takie targowanie wliczone w cenę. To tak samo jak y, ktoś chce sprzedać mieszkanie i y, cena wyjściowa, albo nie, lepiej samochód niech będzie. Cena wyjściowa dziesięć i pół tysiąca. No przecież wiadomo, że chce sprzedać za dziesięć. No to co to za targowanie? Ty się cieszysz, że utargowałeś pięćset złotych, a on, haha, sprzedałem za tyle, ile chciałem. No to trzeba zapłacić za tyle, ile to jest warte i za tyle, za ile ty chcesz to kupić. Taka jest w ogóle idea targowania się. A y, dodatkowo zauważyłem, że mm, oni nie potrafią, mają taki, taki zwyczaj, taką naturę, że jak rezygnujesz, to automatycznie y, przystują, przystępują na, przystępują na twoją cenę. Czyli po prostu, jeżeli się wycofujesz całkowicie z transakcji, trwają negocjacje, a ty mówisz nie, daję tyle, a on mówi, że nie, a mówisz, no dobra, to to trudno, to oni wtedy przy-, przystępują do twojej ceny. To, to tak w ramach takiego tipu, właśnie pod, podpowiedzi, że trzeba raz zaproponować cenę, drugi raz, a jak nie, to się odwracać, wtedy oni przystają na twoją propozycję. Takie, taka cenna uwaga i porada. W ogóle w ten dzień było pochmurnie. To był w ogóle pierwszy dzień, gdzie, gdzie widzieliśmy chmury. Były to piękne, błękitne, błękitne niebo i białe chmury, których takie tak lekko rozwiane przez wiatr, wiatr i tak fajnie czasami schładza, schładzały całą atmosferę w parku. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie się leżało na tej ławeczce. No, nawet kotki do nas przyszły. No ale o, o osiemnastej już chyba się zebraliśmy na ten pociąg, bo widzieliśmy, że jest wcześniej podstawiany. I poszliśmy zakupić bilety. Co ciekawe, pociąg jest też o szesnastej trzydzieści, ale podobno nie dla turystów. Ale jak komuś zależy na czasie albo się spieszy, to może się wbijać w niego na pewniaka, a wypisanie biletów w pociągu kosztuje tylko siedem funtów więcej. Więc czasami jak trzeba, to warto, warto zaryzykować i wejść. Najwyżej cię wyrzucą i wtedy przyjedziesz i pojedziesz tym pociągiem co trzeba z następnego któregoś tam peronu.
I kupowałem bilety. <clears throat> I proszę sobie wyobrazić, że pan mi dał bardzo ładne, yy, bardzo ładne bilety, ponieważ ja zwracam uwagę na cyferki yy, i liczby różne, tak samo na rejestrację samochodów. Pan mi dał numer biletu dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. No pięknie, oczko i perskie oczko. A <clears throat> jako że znałem już troszeczkę te pociągi w Egipcie, to zacząłem liczyć, czy te miejsca są koło siebie. I wychodziło na to, że nie są koło siebie, tylko są w dwóch różnych przedziałach. Ponieważ pierwszy przedział ma trzy fotele, a następny ma sześć. To już wychodzi dziewięć. Więc dwudziesty pierwszy jest w jednym y, przedziale, a dwudzieste drugie miejsce jest w drugim przedziale. I się pytam tego Arabusa, czy one są koło siebie. On mówi, że tak, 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 koło siebie. Boże, co za kretyn. Y, tutaj jeszcze taka uwaga, y, że w przedziałach nie ma drzwi. Są takie same przedziały jak u nas normalnie, te tam na sześć czy na osiem osób. Tam są sześcioosobowe przedziały, ale nie ma w ogóle drzwi, po prostu jest wejście, więc cały czas jak ktoś się kręci po korytarzu, to go znacznie bardziej słychać niż jak są zamknięte drzwi. No, doczekaliśmy się na ten, na ten pociąg, wbijamy się do pociągu. Byliśmy tylko my w tym wagonie, w pierwszym wagonie. No, takiego brudu to ja jeszcze nie widziałem. Naprawdę uwalone te wszystkie fotele jakimiś w ogóle płynami, syf, piasek, szyba taka brudna, że w ogóle nic przez nią nie widać. A do tego gniazdo karaluchów. A Patrycja, jeszcze nie widziałem jej w takiej histerii, jak zobaczyła karaluchy. Ja mówię, co ty, to tylko jeden. Ubiłem skubańca. Za chwilę wyszedł drugi, ale jak trzeci spadł z sufitu, to Patrycja nie wytrzymała. Poleciała z płaczem do y, pana prowadnika. To taki odpowiednik prowadnika, jak jest na Ukrainie. W każdym wagonie jest jeden fachowiec, który y, opiekuje się tym, y, tym wagonem. Dodatkowo jeszcze jest kierownik pociągu. No i my sobie byliśmy chyba w siódmym przedziale, czy tam szóstym, a w pierwszym byli właśnie ci, ci wszyscy. No i Patrycja do niego poszła i powiedziała, że ona nie chce tutaj siedzieć w ogóle, ona chce do innego wagonu iść. No i sama poszła do drugiego wagonu. Okazało się, że też nikogo nie ma. I do drugiego wagonu się przenieśliśmy, na te same miejsca yy, nawet. I w... okazało się, że na następnej stacji wsiadło jakieś małżeństwo indyjskie z trójką dzieci. I też zobaczyli te karaluchy i potem się przenieśli do, do przedziału obok nas. No to taka y, mała niespodzianka. A teraz, co jest najlepsze? Ten boy, nazwijmy go boy, tego, tego prowadnik, jeszcze tego kierownik y, ma całego pociągu.
Powiedzieli, że nie ma problemu, możemy się przenieść. No to... A to nie był kierownik, to był konduktor, przepraszam bardzo. Wzięliśmy plecaki kulturalnie, no i sobie idziemy do drugiego wagonu. Przeszliśmy przez z jednego wagonu do drugiego, zajęliśmy miejsce, a ta menda, ten cały boj się szwendał za nami i szedł, szedł po prostu za nami, nie wiadomo po co. Szedł i szedł, no już wiedziałem, po co on idzie. Na pewno idzie po kasę. No i odprowadził nas do drugiego wagonu, cały czas go ignorowałem. I on tak, my się, my się zainstalowaliśmy, on tak stoi w tych drzwiach. No i w końcu poszedł, tak po jakichś trzydziestu sekundach patrzenia na nas, bo ani słowa po angielsku, i poszedł. Ale za minutę wrócił z kumplem, czyli w tym wypadku z konduktorem, i tak stoją na nas, patrzą i mówi: Madame, bakszysz is good. No więc kulturalnie powiedzieliśmy, że my studenty i mamy samolot tomorrow, już no, no, no money. No i poszli. Tak szczerze powiedziawszy, to mógłbym mu dać tego trochę napiwka, czy też bakszyszu, ale za co? Za to, że przeszkadzał nam, jak szliśmy, czy za to, że sobie sami przenieśliśmy plecaki? No, tacy są właśnie egipscy Arabowie. Nie to, co na przykład w Jordanii, jak byłem, gdzie ciągle mówili welcome, welcome, a nie bakszysz. Tutaj cały czas mówią bakszysz, bakszysz. I tym właśnie miłym akcentem pożegnaliśmy y, zwrotnik raka i y, oddaliśmy się błogiemu snu w pociągu. To trochę nam coś przeszkadzało, jakieś hałasy. Ach, masakra. Od dziewiętnastej trzydzieści do dziewiątej czterdzieści pięć jechaliśmy tym pociągiem. No, tyle godzin. Prawie tysiąc kilometrów. Jesteśmy w Kairze. Znamy teren, wysiadamy na stacji Ramzes, wbijamy się w metro, jedziemy do stacji Sadat. Przy okazji znaleźliśmy hotel, o którym pisał Cezary w poprzedniej relacji. Znaczy w relacji z, to był chyba dwa tysiące szósty albo dwa tysiące czwarty rok, także dość dawno. No i poszliśmy do tego hotelu, taki ładny, to był Anglo-Swiss Hotel. Okazało się, że teraz zmienił nazwę na Cairo, Cairo City Center, ale cena sto sześćdziesiąt funtów to zdecydowanie za dużo. Dlatego wróciliśmy do naszego kochanego hotelu Wiena. Tym razem już pan Arab dał się skusić i urwaliśmy dziesięć funtów, więc zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt za jeden nocleg dla dwóch osób w Kairze. To uważam za bardzo dobry wynik. Opłukaliśmy się i udaliśmy się na zwiedzanie piramid w Gizie. To gdzieś tak było już koło jedenastej. Zasięgnęliśmy, zasięgnęliśmy języka i powiedziano nam, że autobusy o numerach trzysta pięćdziesiąt pięć i trzysta pięćdziesiąt siedem jadą pod piramidy. Problemem tylko było to, że tam nie ma za bardzo przystanków, chociaż są regularne miejsca, gdzie te autobusy się zatrzymują.
No i miejscowi wskazali krawężnik, że to w tym miejscu, no i czekamy. Ale zatrzymał się y, autobus o numerze dwieście, który też tam jechał. Zapłaciliśmy półtora funta za bilet od osoby, dostaliśmy do tego bilet, więc chyba nas nie oszukali. Wszyscy płacili tyle, więc myślę, że to jest dobra. Wysadził nas na jakimś skrzyżowaniu, bo już skręcał, ale do piramid było rzut kamieniem. Już tam było widać na horyzoncie piramidę Cheopsa. No i od razu pojawili się pierwsi naganiacze. Jeden twierdził, że do piramidy jest aż dwanaście kilometrów, a na oko było z siedemset metrów. Przed następnym zakrętem stali kolejni, którzy mówili, że nie, nie, to trzeba tędy, bo tam jest wejście dla wycieczek grupowych, a tam jest dla koło Sfinksa dla indywidualnych i tamtędy nie wejdziemy. I on nas może podwieźć bryczką, ewentualnie wielbłądem, jak chcemy. No ale obok była informacja turystyczna. No i pani nas poinformowała, że niestety to oni tak specjalnie robią, bo chcą naciągnąć tych biednych turystów. A w poniedziałek, bo to był poniedziałek już, dnia nie mam pojęcia którego, wiem, że w Luksorze był jedenastego listopada, to, to wtedy było święto. Właśnie my byliśmy w Luksorze i zwiedzaliśmy Karnak. W Egipcie w tym dniu, w poniedziałek, było trzydniowe święto. Nie wiem czego, prawdopodobnie to był Ramadan. Chyba nikt nie jadł, tylko wszyscy czekali na, na wieczór, żeby pojeść. Ale w związku z tym, że to był dzień wolny od pracy, to było bardzo dużo miejscowych zwiedzających. I po raz pierwszy w końcu sobie uświadomiłem, jaka jest cena dla miejscowych. Był taki wielki cennik pod piramidami i było właśnie po angielsku i było też po arabsku. Oczywiście po arabsku nikt nic nie rozumie, kto nie umie arabskiego, ale w związku z tym, że było napisane tak samo na tych samych wysokościach linijki i były liczby, to się dowiedziałem, ile kosztuje bilet wstępu. I bilet wstępu dla turystów kosztuje sześćdziesiąt, a dla studentów turystów trzydzieści, to tyle dla miejscowych kosztuje dwa i jeden dla studentów miejscowych. Taki przywilej y, mają miejscowi do swoich zabytków, czyli płacą złotówkę za wejście. Y, no ale żeby to wiedzieć, to trzeba znać ten y, ichniejszy alfabet cyfrowy, który jest cyfra, są to cyfry alfabetu arabskiego. Mówiłem o tym chyba w pierwszym odcinku o Egipcie. A u nas nie jest, cyfry nie są Egip- arabskie, tylko indyjskie bodajże. Zaczynamy zwiedzać piramidy. No, pierwsza piramida Cheopsa, do której można wejść. Do każdej piramidy można wejść. Dodatkowo się kupuje bilet wstępu przed każdą piramidą. Ale te ostrosłupy nie zrobiły na mnie takiego wrażenia, o jakim myślałem, że zrobią. Po prostu kupa kamieni w kształcie ładnym i, i tyle. Piramida Cheopsa chyba jest najbardziej, najbardziej znana, największa i tam najwięcej ludzi idzie. Wstęp kosztuje bodajże sto funtów i pięćdziesiąt dla studentów. My sobie odpuściliśmy.
Chyba nie żałuję, bo tak naprawdę jest tam, z tego co czytałem, duszno. Czeka się długo w kolejce, żeby wejść. Idzie się ciasnym korytarzem, gdzie na końcu jest sala, gdzie była mumia, ale oczywiście dawno temu to już rozkradli. I to tyle. Także nic ciekawego. Od, do każdej z kolejnych piramid można podejść, a nawet trzeba. Jest takie sztampowe zdjęcie się robi, że staje się w pewnej odległości i łapie się piramidę za czubek. Takie zdjęcie typowo na naszą klasę. Bardziej mi się podobała y, piramida Chefrena, która ona jest cała z piaskowca, ale miała takie dawno, dawno temu, w latach świetności, miała fajne okładziny z wapienia, które były idealnie wypolerowane, w wyniku czego ona się cała świeciła od słońca. I właśnie tylko na piramidzie Chefrena jest taki y, końcówka na szczycie tej, tej pierwszej warstwy wapiennej. No niestety reszta y, z, została zniszczona przez warunki atmosferyczne. Myślę, że nawet nie zniszczyli tego żadni rabusie ani tym podobne. Tutaj powiem taka ciekawostka. Całkiem niedawno słyszałem to tylko raz w T V N dwadzieścia cztery. W ten dzień, kiedy wybuchała rewolucja w Egipcie, takie pierwsze zamieszki się robiły, czyli praktycznie miesiąc temu, że jakiś architekt francuski wszedł do właśnie piramidy Cheopsa i znalazł dodatkową salę. Po prostu spojrzał na kamień i stwierdził, że ten, za tym kamieniem jeszcze jest korytarz. A wiele razy prześwietlali tą, tą piramidę i y, nigdy nie znaleźli dodatkowego korytarza. Wpuszczali jakieś mikrokamery na robotach i nigdy nic nie znaleźli. A tu jakiś koleś sobie podszedł i mówi, za tym kamieniem jest korytarz. I okazało się, że jest korytarz, otworzyli ten kamień i w środku w ogóle był jeszcze y, cały wystrój. Był tam stół, były krzesła, była jakaś taka sala, że tak powiem, jadalna. I przez cztery tysiące lat nie, nikt tego nie odkrył. Żadnych, żadnej rabusie. Naprawdę fa-, fa-, fajna sprawa. Szkoda, że tak późno się o tym, tak późno to odkryli, bo może warto byłoby zobaczyć. Przynajmniej coś z tych, z tych piramid jest ze środka. Tutaj miałem jeszcze taką, taką przygodę. Mieliśmy, jeżdżą ci y, Arabowie na kamelach i namawiają, żeby się przejechać, takie safari sobie zrobić na wielbłądzie. A nie chcieliśmy się jakoś na to skusić, nic ciekawego nie ma w tym. Zresztą wielbłąd takie dziwne zwierzę. Jako jedyny y, nogę ma zbudowaną z trzech stawów, chyba jako jedyny ssak, więc tak dziwnie się składa ta tylna noga, bo jest z czterech części. Y, no i właśnie taki jeden Arab podleciał i ja właśnie chciałem sobie zrobić zdjęcie piramidy, on tak podleciał i foto, foto. No zrobiłem mu foto, ale w tym momencie też wkroczył strażnik, który stał obok i go przegonił i mówi, że to jest taka mafia, że oni mówią, że foto robić i no money, a tak naprawdę za chwilę gonią i ten, i wyzywają, że nie chcesz zapłacić za to, że zrobiłeś im zdjęcie. No ale w tym wypadku jakiś e, wojskowy go przegonił, więc zrobiłem mu foto. To foto jest wrzucone pod podcastem.
Warto sobie je zobaczyć. To tyle. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.